Siemaneczko kochani, witam Was wszystkich bardzo pięknie 13 czerwca, moi drodzy, na karcie dnia. Słońca. Zaczynamy oczywiście od karty porady, zobaczymy co dzisiaj, potem przelecimy sobie każdy znak zodiaku, kochani, żeby zobaczyć, co dzisiaj do nas idzie, co może nam się wydarzyć albo nie wydarzyć, albo jakieś, nie wiem, ostrzeżenia czy coś, no zobaczymy, co z karty uda nam się wyciągnąć. No więc moi drodzy, co? Karta porady. Kochani, karta na dzisiaj to kontrola wibracji. Cóż, że tak powiem, te dwa słowa znaczą. Kochani, żebyśmy panowali nad emocjami. W dużej takim, słuchajcie, no tutaj jakby cudzysłowiu, tak? Dlatego, że słuchajcie, no w ezoteryce jeszcze też wibracje nieco coś innego mogą znaczyć, ale w takim rzeczywistym, kochani, życiu, którym się otaczamy na co dzień, po prostu chodzi o to, żebyśmy dzisiaj panowali nad swoimi emocjami, moi drodzy. Żebyśmy przyciągali przede wszystkim, przynajmniej według kochani, karty, te pozytywne wibracje, tak? Czyli żeby tutaj nie dopuszczać, nie daj Bóg, kochani, do głosu jakiejś takiej sytuacji, w której poddamy się negatywom, poddamy się gniewowi, poddamy się jakimś wybuchom nerwów niepotrzebnych, nie daj Bóg, żalu, złości, smutku i tego typu rzeczy. Tylko starali się wyciszyć to wszystko i panować nad tymi emocjami, moi drodzy, i przyciągać te, co są pozytywne, tak? Czyli, moi drodzy, dzisiaj, jak ktoś się rozkręci mi za bardzo, no to, moi drodzy, ściągamy po prostu, słuchajcie, tutaj jakby cugle i, moi drodzy, staramy się, że tak powiem, tutaj wyrównać te emocje. Dobra, przechodzimy do każdego znaku. Baranek. Baranek ma dzisiaj kartę spełnienia życzeń, spełnienia marzeń, względnie karta mówiąca o tym, że pewne sprawy przeznaczeniowe mogą ci do baranka zagościć. Więc drogie baranki, wy dzisiaj troszeczkę z losem będziecie mieć do czynienia, z przeznaczeniem do czynienia, jak i również z tym, że moi drodzy, no właśnie jakieś pewne wasze założenia, które macie dzisiaj, czy plany, mogą, kochani, się pomyślnie, zaznaczam, zrealizować, tak? Co niektórych może w czymś olśnić. Czyli może przyjść taka myśl, dobra, wiem, jak już mam to zrobić, tak? I takie po prostu olśnienie gdzieś umysłu u baranków może się pojawić. Co u byka? <clears throat> U byka dzisiaj, słuchajcie, karta przejścia, karta bramy, czyli takiej sytuacji, w której byk coś zostawia za sobą i otwiera się na coś nowego. Nie wiem na co, moi drodzy, ale macie takie przejście. Ja też jeszcze nie wiem, bo słuchajcie, też jestem bykiem, się zastanawiam, co ja mam zostawić za sobą, a nie wiem, na co mam się otworzyć. Słuchajcie, no może tutaj generalnie chodzi o zrobienie takiego ogładu w życiu, czyli żeby po prostu pewne sprawy już podomykać, powiedzieć pierdziele, nie będę do tego wracała, kurczę, trzeba iść pełną parą do przodu, a nie ciągle tkwić w miejscu, albo nie daj Bóg cofać się wstecz. Może to chodzi o to. Co niektórzy mogą planować wyjazdy, planować podróże, moi drodzy, bo być może dzisiaj takie tematy gdzieś pomiędzy wami a kimś powstaną i będziecie zastanawiać się nad wyjazdem gdzieś, tak? Więc też może tak być. Oraz również otwartość na pewnego rodzaju tematy, sprawy, Ale taka na maksa. Tak, wchodzę w to, zrobię to, czuję to. Wiecie, o co mi chodzi. Bliźnięta. Szczęście, rodzina, moi drodzy, dzisiaj pomyślność przeważnie w kontaktach, kochani, pomiędzy wami a najbliższymi osobami. Niekoniecznie żoną, mężem, tam kimś tam, kimś tam, bo moi drodzy, nie każdy ma tego żonę czy męża, tak, czy też osobę jakąś tam, nie wiadomo, stałą, ale najbliższe wam w waszym otoczeniu osoby, moi drodzy. Pełnia szczęścia, pełne zadowolenie, dobre kontakty, powiedziałabym taka radość z tego również płynąca, a jeżeli nawet nie kontakty i tak dalej, to moi drodzy, to co dzisiaj robicie, powinno skończyć się szczęśliwie i pomyślnie. Nastroju wam dzisiaj też nikt nie powinien spieprzyć. No i bardzo dobrze. Co u raka? U raczka, moi drodzy, dzisiaj wybory i decyzje. Nie wiem, co tam ten rak dzisiaj będzie wybierał, o czym będzie decydował, ale moi drodzy, może to być taka sytuacja, że będziecie wybierać pomiędzy opcją A a opcją B, albo po prostu podejmowanie jakiejś decyzji. Może być błaha, to nie musi być decyzja życiowa, moi drodzy, u co niektórych na pewno, ale nie u wszystkich. Może to być błaha rzecz, że będziecie się zastanawiali, no ja nie wiem, czy może lepiej to, a może tamto. Co niektórzy, moi drodzy, będą szukali balansu, no bo na przykład jak rak się wkurzy, słuchajcie, to być może właśnie patrząc na kartę porady, będzie tutaj próbował to zbalansować, żeby za bardzo się, że tak powiem, nie uruchomić. Też tak może być. No i słuchajcie, tradycyjnie karta dla Krysi, tak? Krystyna. Karta dla Krysi typowo, moi drodzy. Krysia będzie dzisiaj zadowolona, moi drodzy. Ona się dzisiaj będzie, że tak powiem, czuła bardzo dobrze w swoim własnym sosie, więc Krysia, cieszę się bardzo, że tam nie będziesz nie wiadomo co. Chociaż ty zawsze jesteś taka fajna, więc nie widzę cię nigdy w jakimś takim stanie, powiedziałabym, rozpaczy <laughs> albo też nie wiadomo czego. Będziesz, kochana, zadowolona z tego, co posiadasz, co masz. Być może kupisz sobie dzisiaj coś albo dostarczy ci ktoś coś i będziesz zadowolona z tego, co posiadasz, co masz. Moja droga, to nie musi być przedmiot rzeczowy, to może być sytuacja taka, że nie wiem, jakaś wiedza, informacja, wiadomość, załóżmy od kogoś, która wpadnie do twojej oczywiście głowy, w twoje ręce, w jakiś sposób sprawi, że poczujesz, no super, jest git, cieszę się, że to mam, cieszę się, że o tym dowiedziałam, cieszę się, że się tego nauczyłam, w dużej mierze również. No kochana, jeżeli monety, no to również, kochana, może to być jakiś stan posiadania takiego finansowego, materialnego, pod kątem zawodowym, także poczujesz takie bezpieczeństwo w tym temacie. Dobra, Krysię sobie położymy, słuchajcie, może tutaj gdzieś z boku. Czekajcie, czy mi się to zmieści. Dobra, to niech Kryśka leży tu. <laughs> Kryśka, walnę cię tutaj pomiędzy, słuchaj, bliźniakiem a rakiem, tak se, o, tak wiesz, a co mają dobre karty, więc może te wibracje na ciebie też popłyną. <laughs> Dobra, sprawdzamy lwa.
Jeżeli chodzi o lwa, słuchajcie, bardzo miłe niespodzianki płynące do lwa. Bardziej pod kątem emocjonalnym, moi drodzy, jak najbardziej, bo karta Giermka Kielichowego mówi o miłych słowach, miłych zaskoczeniach emocjonalnych, niespodziankach pewnego rodzaju, takich od losu, czy też od kogoś konkretnie, że ktoś wyskoczy nagle z jakimś tekstem, ktoś na przykład powie coś i lew powie, ojeju, jeju, jeju, jak fajnie. Lew może też czuć bardzo fajne wibracje, moi drodzy, bardzo fajne wibracje, z uwagi na to, że po prostu może czuć się zafascynowany, zauroczony, zakochany, gdzieś te motylki w brzuchu ruszą. Albo ktoś wobec was to wszystko poczuje również, moi drodzy. No taki dzień stricte, taki flirtujący troszeczkę, romansowy, gdzieś tam emocje takie będą uczuciowe, wiecie, powysyłane w jedno, w drugą. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Soboleska, tylko tam się nie zakochaj. Panienka. U panny, moi drodzy, dzień bardzo mocno podyktowany, słuchajcie, pewnego rodzaju wiarą w coś. Gdzieś tam panienki będą chciały w coś bardzo mocno, załóżmy, wierzyć, będą chciały żyć albo postępować zgodnie z jakimiś konkretnymi zasadami. Dzień skupiony na relacjach stałych, na małżeństwach, jeżeli takowe macie, czy też relacje stałe, jak powiedziałam, może to być dzień bardzo mocno, kochani, na tym skupiony. Dzień pełen duchowości, więc ci z Was, którzy gdzieś tam z tą duchowością pracują, bądź też, że tak powiem, potrafią posłuchać głosu chociażby własnej intuicji, no to ten dzień również może być bardzo mocno napiętnowany, powiedziałabym, właśnie takim uniesieniem duchowym, takim wgłębieniem się, kochani, troszeczkę w siebie, tak? Posłuchaniem tego, co ta dusza, co ta intuicja Wam bardzo mocno, kochani, również podpowiada. Jakieś bardzo mądre słowa, które możecie dzisiaj usłyszeć, które bardzo mocno pobudzą tą waszą duchowość. Więc taki dzień, kochani, no mistyczny. Fajnie. Sprawdźmy wagę. Załamanie się totalne, moi drodzy, waga dzisiaj będzie załamana, będzie cierpieć, będzie mieć myśli, które będą bardzo mocno wagę dobijać z jakichś tam względów, z jakichś tam przyczyn i po prostu waga nie będzie mogła fizycznie, że tak powiem, w ciągu dnia, jak i w nocy, może nawet delikatnie, kochani, spać, myśleć o czymkolwiek innym, bo będzie czymś się załamywała, moi drodzy. Może się też będzie czegoś bała. Jej stan emocjonalny będzie po prostu cały pobudzony. Droga wago, wiesz co? Weź wstań z tego łóżka, czy też tudzież przestań się po prostu martwić, weź byka za rogi, krótko mówiąc, i nie daj sobie w kaszę nadmuchać. Komukolwiek. Siedząc w ten sposób i myśląc i się załamując, tak naprawdę do niczego nie doprowadzamy, kochani. Czasami trzeba z tego po prostu wyjść i powiedzieć, pierdolnąć pięścią w stół, powiedzieć koniec. To tak na marginesie. Nie wiem czemu mówię wam to, bo tak czuję. Skorpiony.
U skorpiona, kochani, szansa na nowe początki, kochani. Ja tam nie wiem, jakie skorpion ma nowe początki, ale widać tutaj szansę emocjonalną na coś nowego, kochani. To mogą być dla co niektórych oczywiście nowe związki uczuciowe, rozpoczęcie czegoś fajnego uczuciowego w swoim życiu, być może z kimś nowym, ale co dla niektórych, moi drodzy, to po prostu może być zwykła rzecz, czyli no okej, w starych związkach też może być rozpoczęcie jakiegoś etapu uczuciowego jakby na nowo. Ale moi drodzy, to też może być radowanie się serca z jakiegoś powodu, tak, bo szykuje się szansa na horyzoncie, że już się ma z czego skorpion cieszyć, tak, jakaś szansa się uszykowała, skorpion całym serduchem w to jest wpakowany i po prostu aż idzie z sercem na dłoni w to, bo czuje, że to może być dobre i fajne. Skorpionie, co by to nie było, to jest szansa. I jeżeli to jest szansa, to wykorzystaj ją, tak, po prostu zwyczajnie. Strzelec. Strzelec jest w posiadaniu czegoś, moi drodzy, i jest z tego bardzo zadowolony. Ja mam tutaj takie wrażenie, kochani, że pod kątem finansowym, zawodowym strzelec raczej nie płacze i jest po prostu zadowolony z tego, co ma, z tego, co posiada. Trzyma coś w ryzach, trzyma coś w garści, ma, słuchajcie, dobry zasób finansowy, to znaczy, no może tak być, ale jeżeli nie tylko finansowy zasób, to po prostu jesteście w posiadaniu czegoś, co was stawia w pozycji bezpieczeństwa, ugruntowania, stabilizacji, poczucia bycia pewnym siebie. Jestem pewna, jestem pewny siebie, tak, ponieważ mam to i wiem, że to jest dobre dla mnie i nikt mi w kaszę nie nadmucha. Jesteście po prostu kimś, kto ma coś w posiadaniu. Co? Nie wiem, kurier przyjedzie do was z kiecką albo nie wiem, z jakimś tam, nie wiem, z wiertarką, tak? I wy poczujecie, mam to, to jest moje. <laughs> Cieszę się, że jestem w posiadaniu tego przedmiotu. Głupi przykład, ale oczywiście zyskiem może być wszystko, nawet jakaś wiadomość, którą wy macie i cieszycie się z tego, że możecie czuć się pewni siebie, tak? Koziorożec. Koziorożec od czegoś odchodzi, ale od czego? Ja nie wiem, kochani, to są emocje. Tak jakby byście po prostu chcieli odejść od tego, co macie pod kątem być może emocjonalnym, związkowym, relacyjnym, miłosnym. No. Albo ktoś od was. Jedno z dwóch. Coś tutaj po prostu chce, znaczy może inaczej, chce zostawić to, co ma i pójść sobie w świat. Pójść po prostu po coś innego, bo coś koziorożcowi przestaje wystarczać, tak? Tak jakby byście stwierdzili, no spoko, no niby jest dobrze, ale cholera jasna, no chciałbym czegoś więcej. I koziorożec po prostu zwyczajnie, słuchajcie, odwraca się na pięcie i zwyczajnie może chcieć pójść szukać czegoś fajniejszego dla swojego własnego życia. I to odejście, kochani, może być od wszystkiego. Nie wiem, nie wystarcza mi ta robota, potrzebuję lepszej pracy, lepiej płatnej, lepiej rozwojowej. Dziękuję, do widzenia i po prostu koziorożec sobie idzie.
Ale jest jakieś odejście od tego, co macie, moi drodzy, albo ktoś odchodzi od was. Też tak może, kochani, być. Odsuwa się emocjonalnie. Wodnik. <clears throat> U wodnika, kochani, karta sądu. A więc karta, kochani, spowiadania się. Nie wiem, ktoś się wybiera do księdza na spowiedź, czy co? <laughs> Żartuję. Ale nie wiem, przyszło mi to do głowy. W każdym bądź razie spowiadanie się, kochani, z jakichś grzeszków i trzeba będzie dzisiaj być może przeprowadzić jakieś kluczowe rozmowy, żeby przedyskutować pewne tematy i wręcz powiedzieć, wywalić kawę na ławę, wyspowiadać się ze wszystkiego, co się zrobiło, a czego się nie zrobiło, po to, żeby oczyścić atmosferę. Względnie, moi drodzy, czas sądu to sprawy urzędowe, finansowe, papierkowe, nie wiem co tam jakie, słuchajcie, księgowe, tak? Tutaj bardzo mocno są tutaj również w tej karcie sądu zaznaczone. Co niektórzy będą się odradzać. Czyli załóżmy, uporządkowaliście wszystkie swoje tematy, wiecie czego chcecie, teraz i natychmiast podejmujecie decyzję, że czas wstać z kolan i iść do przodu. I się odradzacie. No dobra, dobra. Jakie wodniki? Ryba. A u ryby, kochani, ale fajnie się to spotkało, bo panna ma kapłana, a kapłankę ma rybka. Moje drogie rybki, u Was dzień, w którym również duchowość może odegrać jakąś, kochani, konkretną rolę, tak bym to powiedziała, czyli dzisiaj słuchacie głosu własnej intuicji, ona Wam będzie bardzo dobrze podpowiadała, więc możecie mieć takie, wiecie, takie, nie wiem, przeczucia, taką wiedzę, mi się wydaje, że będzie taki tak, czuję pismo nosem, intuicja mi podpowiada to czy owo, tak? Gdzieś po prostu bardzo głęboko takie przemyślenia będą przychodziły do waszej głowy i słuchajcie, nie tłumcie ich, bo one mogą być dobre. Nie skreślajcie tego z listy, tak bym to powiedziała. Jakieś sekrety i jakieś tajemnice, czegoś ryba może nie wiedzieć, albo ktoś próbuje przed rybą coś ukryć i jest to zakryte, względnie ryba coś ukrywa przed innymi osobami. Powiedziałabym też, żebyście też dzisiaj troszeczkę nie wychodziły na świecznik, czyli przed szereg tak zwany, tak? Tylko lekko trzymały się z tyłu i na uboczu, tak żeby dzisiaj za bardzo nie świecić oczami swoją osobą przed innymi ludźmi, tak? A to taka karta bardziej rady. Kawa. Idziemy wszyscy na kawę, słuchajcie. Buziaki, buziaki.